Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
Witam Państwa serdecznie w kwadransie samorządowym. Dzisiaj, proszę Państwa, przedstawiciele klubów Rady Miejskiej Leszna, bo sesja Rady Miejskiej o godzinie 14. Witam w studio pana Przemysława Górznego, Klub Radnych Koalicji Obywatelskiej.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I pana Zenona Jóźwiaka, Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Sesji dawno nie było, więc teraz tych punktów jest dużo, no ale skupmy się na tych najbardziej znaczących dla mieszkańców. Zmiany w budżecie to tradycyjny punkt każdej sesji. Jakieś małe zmiany, czy rzeczywiście jakieś duże kwoty się pojawiają?
No, pojawiają się, panie redaktorze, duże kwoty, bo jednak miasto Leszno otrzymało i jest wprowadzone na najbliższej sesji prawie 12 milionów złotych tytułem wpływu z podatku PIT. To są pieniądze z Ministerstwa Finansów jako zadanie miasta Leszna. Ale z drugiej strony pojawiają się też bardzo duże wydatki. To jest, przeznaczamy prawie 8 milionów złotych na wynagrodzenia dla nauczycieli. Mamy nadzieję, że te pieniądze już wystarczą do końca roku. Oraz przeznaczamy ponad 4 miliony jako dotację dla szkół niepublicznych, placówek niepublicznych w urzędzie w mieście Lesznie. Czyli tak naprawdę mamy wpływy 12 milionów złotych, a wydatków mamy też około 12-13 milionów złotych.
Wydatków więcej niż wpływów?
To jest porównywalne, bo są też inne później mniejsze czy mniejsze zmiany, ale jeśli chodzi o te największe, to są te największe, które są spowodowane wydatkami na oświatę.
A te wynagrodzenia to są wynagrodzenia nauczycielskie, tak?
Tak, wynagrodzenia, tak, dokładnie tak, te wynagrodzenia, na które gdzieś tam te pieniądze brakowało, także mam nadzieję, że to już wystarczy i żadnych gdzieś tam zmian nie będzie na sesji budżetowej, ale tak jak powiedziała pani skarbnik, to naprawdę to okaże się w grudniu.
I pracowników oświaty.
Czy jeszcze nie będzie potrzeba jakichś drobnych pieniędzy na wynagrodzenia.
Okej, pan Zenon Jóźwiak, głosujemy za, czy...
To znaczy my chyba będziemy się wstrzymywać od głosowania, tym bardziej, że w tym budżecie zostały wprowadzone przez pana prezydenta Grzegorza Rusieckiego pewne zmiany w stosunku do pierwotnego. W związku z tym jakby może nie wszystkie byłyby dla nas akceptowalne, w związku z tym wstrzymujemy się. Natomiast to, co powiedział pan radny Górzny, no wpływy 12, wydatki na pensje dla nauczycieli, no trzeba było jakoś to znaleźć. Znaczy pan radny Górzny jest w tej lepszej sytuacji, że miał okazję spotkać się na komisji wczoraj, no my dopiero jesteśmy, ja jestem dzisiaj przed komisją i pani skarbnik dopiero pewnie będzie na pewne elementy mówiła o tym.
A ta kroplówka już została rozdysponowana, ta rządowa, te dodatkowe pieniądze, które tam gdzieś...
Znaczy, no, część idzie na te bieżące wynagrodzenia, też na tę oświatę.
Mhm.
Czy pojawią się jeszcze na te dalsze jakieś wpływy? Na wczorajszej komisji pani skarbnik powiedziała, że na chwilę obecną to są jedyne na chwilę obecną wpływy z Ministerstwa Finansów. Czy coś się pojawi jeszcze na sesji grudniowej, czy będą dodatkowe wpływy, to będzie wiadomo za kilka tygodni.
Jak już rozmawiamy o pieniądzach, to porozmawiajmy sobie o pieniądzach leszczyńskich kierowców. Zmiana uchwały dotyczącej strefy płatnego parkowania. Mówiąc wprost, parkingi będą droższe i to dość znacząco droższe.
Pan redaktor tak patrzy na mnie, także tak.
No bo to propozycja pana prezydenta, więc dlatego patrzę na pana.
Rzeczywiście jest propozycja zmiany uchwały budżetowej na jutrzejszej sesji, aby wzrosły stawki w strefie płatnego parkowania. Ale jak mawiał klasyk, panie redaktorze, jest też pewna rocznica, ponieważ ostatnie zmiany podniesienia stawek za płatne parkowanie dokładnie wydarzyły się 5 lat temu, czyli 21 listopada 2019 roku, czyli ostatnie były też zmiany. Oczywiście stawki rosną w strefie A od 3,60 zł do 5 zł, czyli około gdzieś tam 50%, ale też mamy na uwadze, że od roku 2019 no, inflacja też wzrosła około tych 40 czy 50%, dlatego jest zasadne, żeby te stawki urealnić w mieście Lesznie, zarówno w strefie A, jak i w strefie B.
Znaczy jako kierowca to nie wiem, czy się czuję przekonany tą inflacją.
Przede wszystkim też chodzi, że jak ktoś zaparkuje w strefie A albo w strefie B, żeby była też duża rotacja miejsc wolnych, żeby każdy rzeczywiście mógł wejść, załatwić swoją sprawę, czy to w urzędzie, czy w jakimś innym też sklepie. Dlatego no, zasadne jest, żeby pochylić się nad tą uchwałą.
Pan Zenon Jóźwiak, opozycja tutaj ma jakiś punkt widzenia na te podwyżki?
To znaczy, ja myślę, że każdy klub, który startował w wyborach, nie mówił o tym, że będą podwyżki podatków lokalnych i nie będzie mówił o opłatach parkingowych. Opłaty parkingowe, to co powiedział pan radny Górzny, rzeczywiście w strefie A są na poziomie inflacji, która między rok 2024 a 2019 wynosi około 40%, bo to są dane, jakby powiedzieć, twarde. Natomiast w strefie B mamy wzrost o 50% powyżej wskaźnika inflacji. Oczywiście argumentem może być to, że w międzyczasie wzrosła płaca minimalna, od której wyliczana jest maksymalna stawka opłaty parkingowej, ale to nie jest takie jakby zero-jedynkowe, dlatego że inflacja, przepraszam, stawki wzrastają, ale wzrasta również inflacja, czyli rzeczywiście wzrost stawek tych opłat będzie miał wpływ dla przeciętnego mieszkańca. No jeszcze drugi element jest tym, że jest poszerzana strefa płatnego parkowania. I tutaj taka nasza sugestia, jak wyniknęła, okazuje się, że niektóre miasta, w tym między innymi Konin, zanim rozszerzają strefę płatnego parkowania, to przeprowadzają konsultacje społeczne z mieszkańcami. Wydaje mi się, że strefę płatnego parkowania można by rozszerzyć znacznie bardziej niż dzisiaj proponuje pan prezydent, dlatego że no są elementy, gdzie stoją samochody w tym czasie, gdy młodzież dojeżdżająca do szkół zajmuje ulice dojazdowe do szkół i petent, o czym mówił pan radny Górzny, który rzeczywiście jakby idea płatnego parkowania była w tym, żeby umożliwić dostęp, zwiększyć rotację, w tym momencie nie ma możliwości znalezienia miejsca parkowania.
To gdzie by pan chciał jeszcze rozszerzyć tę strefę? Bo przypominam państwu, zgodnie z uchwałą, dodatkowe miejsca płatne to jest ulica Poniatowskiego i ulica Dąbrowskiego.
Tak, bo co do Nie wiem, jakie są argumenty, bowiem w uchwale uzasadnienie, dlaczego akurat ulicę Poniatowskiego nie ma. Jest tylko taka tylko zdawkowa informacja. No, będzie dzisiaj komisja.
No uzasadnienie jest w ogóle bardzo lakoniczne, tam się mówi o urealnieniu stawek.
Tak.
Urealnieniu. Ja bym chciał jeszcze też nawiązać do wypowiedzi pana radnego Jóźwiaka. Rzeczywiście ta stawka w strefie A wynosi 5 zł, ale ona jest wyliczana od najniższego wynagrodzenia, czyli gdybyśmy miasto Leszno chciało mieć tą stawkę maksymalną, to wówczas w strefie A godzina płatnego parkowania wynosiłaby 7 zł, czy niecałe 7 zł, bo to jest wyliczane od najniższego wynagrodzenia.
Tak.
Dlatego to nie osiągamy tych najwyższych stawek, jest to wzrost około tych 40-50%.
Powinniśmy być wdzięczni, tak, że mogliście bardziej dowalić tym kierowcom, tak?
No ale panie też redaktorze, no trzeba też powiedzieć, że też mamy też wydatki, bo mimo wszystko miasto Leszno wydaje 17 milionów też na odsetki cały czas od zadłużenia. Są nowe też zobowiązania, wydatki też bieżące.
Czyli ratujemy budżet, tak?
Poniekąd też no, trzeba się też pomóc, bo jednak te zaciągnięte zobowiązania w latach poprzednich, no trzeba je spłacić wraz z odsetkami, które w chwili obecnej nie należą do najniższych.
Podwyżki...
To znaczy ja nie potrafię odpowiedzieć, panie redaktorze, jak wpłynie na wzrost dochodów miasta z tytułu strefy płatnego parkowania wzrost stawek, bo jakby w tym uzasadnieniu brakuje mi takiej właśnie informacji, że dzisiaj,
A właśnie, czy była informacja, ile rocznie miasto zarabia na parkingach?
Około ile rocznie zarabia?
Mhm.
Rocznie zarabia dziś ponad 2 miliony złotych, jak dobrze mnie pamięć nie myli, ale to jest jeszcze i teraz chyba wzrosną te opłaty około miliona złotych, wpłynie więcej do budżetu miasta Leszna.
a koszty funkcjonowania strefy płatnego parkowania?
Znaczy, no, kosztem jest na pewno zakup parkomatów, które były leasingowane na 3 lata i koszt chyba roczny leasingu to jest 500 czy 700 tysięcy złotych.
Mhm.
Chyba się teraz, czy w tym roku, czy w przyszłym roku będzie kończył leasing tych parkomatów. No ale mimo wszystko to też jest jak najbardziej zasadne, że była ta rotacja, także to jest zakup mimo wszystko też jednorazowy, a parkomaty już będą też na wiele lat.
No, czyli raczej sprawa przesądzona. Ja się tylko zapytam, czy PiS poprze ten projekt, czy też będziecie tutaj przeciw?
Nie.
Ale to już mimo wszystko bym pana radnego zastanowił, bo skoro pan radny tutaj by rozszerzył tą strefę jeszcze płatnego parkowania, no właśnie, ale jeśli powiedział, żeby rozszerzył, to może też no, by zagłosował za tym projektem
Czy wstrzymacie się? Mhm. A właśnie nie powiedział pan radny, gdzie by chciał to.
To znaczy, patrząc na to z punktu widzenia, tam są dwa elementy.
uchwały.
Jedno podwyższenie stawek i podwyższeniu stawek zdecydowanie moje zdanie osobiste jest takie, że nie, że jestem przeciwny. Tym bardziej, jeśli popatrzymy na to, że przez 5 lat nie zostały urealniane, za czasu poprzedniej kadencji nie były urealniane i takiej propozycji od ówczesnej propozycji, od ówczesnej opozycji nie było do prezydenta miasta Leszna, aby urealnić. Jeśli popatrzymy na to, że w stosunku do roku ubiegłego inflacja wzrasta o 5%, a w poprzednim roku około 2,7%, w związku z tym przyłożenie na poziomie 40% plus ewentualnie przy strefie B na poziomie 50%, to wydaje nam się, że to nie jest najlepsze rozwiązanie.
Ale przeciw, panie radny, czy wstrzymujecie się?
Nie, będziemy głosować przeciw.
Przeciw.
I jeszcze jedną uchwałę chcę zapytać, taką troszkę nietypową, nadanie nazwy lotnisku. Chcę nadać nazwę Adeli Dankowskiej. Ja pamiętam tę dyskusję o nazwie Rond, gdzie radni ówczesnej Koalicji Obywatelskiej byli właśnie sceptyczni nadawaniu imienia osoby żyjącej jakiemuś miejscu. A teraz jest pomysł, żeby lotnisko jednak imieniem Adeli Dankowskiej nazwać.
Tak, i która wyraziła oczywiście też zgodę, żeby lotnisko nazywało się Adeli Dankowskiej w Lesznie. No bardzo utytułowana sportsmenka, wielokrotna mistrzyni też świata, zdobyła 15 rekordów świata, pobiła 43 rekordy Polski, także naprawdę no, zasługuje.
Okej, nikt nie kwestionuje zasług pani Adeli Dankowskiej, tylko jest ta uchwała o nazewnictwie z 2019 roku, gdzie określono te zasady. No i tam są te zasady, że jednak nazwy osoby żyjącej się nie nadaje.
Tak, ale mimo wszystko też zostało w latach poprzednich nazwane jedno z rond przy ulicy Lipowej pana Baldysa, który mimo wszystko, tak, po jego śmierci.
Ale po jego śmierci.
No tak jak powiedziałem, no tu pani Adela też wyraziła zgodę. No, zasadne też było, żeby to lotnisko Leszno, które się tak dobrze rozwija, szczyci się fajną, dobrą imprezą organizowaną raz w roku Antidotum Air Show, żeby mimo wszystko uhonorować tą wybitną tutaj panią w lotach szybowcowych.
Czyli tu żadnych wątpliwości Klub Koalicji Obywatelskiej nie ma.
Nie, będziemy głosować za.
Prawo i Sprawiedliwość.
My będziemy z tym głosować za, bo jakby to, co mówił pan radny Górzny, osiągnięcia sportowe pani Adeli są takie, że powalają, także nie ma jakby uwag. Wiadomo, że jest pozytywna opinia i Leszczyńskiego Klubu Balonowego, i lotniska, żeby coś takiego zrobić. I rzeczywiście też podzielam, że pewne wątpliwości były do tego, czy nadajemy imiona osobom żyjącym, tym bardziej, że bodajże w 2022 roku, gdy była kwestia nadania rond tam w rejonie ulicy Szybowników, tam była kwestia pana bodajże Centki, pani Pelagii Majewskiej, która nie żyje, i pani Adeli Dankowskiej.
Szybowników. Mhm.
Wyniki sportowe się nie zmieniły, bo były znakomite, ale wtedy pamiętam chyba, że wypowiadał się pan radny Jacek Matecki, zdecydowany przeciw. Natomiast to, co mówił pan radny...
Znaczy on nie przeciw, bo mówił, że po prostu otwieramy furtkę do pewnych działań.
Furtkę, tak. I druga rzecz, to co mówił pan radny Górzny, rzeczywiście jest w uchwale tej, która mówi o nazewnictwie, jest tam taki zapis, że w przypadku, że można skrócić ten, bo mówiło się o tym, że tam jest bodajże 5 lat po śmierci, można go skrócić na ten okres na jak będzie tam powiedzmy kilkunastu radnych, którzy się podpiszą, nie pamiętam czy 15, czy połowę składu rady, nie?
Połowa składu chyba.
I oczywiście to jest dla mnie tam sprawa oczywista. No ale skoro pani Adela Dankowska wyraziła, skoro jest opinia pozytywna, no to byłoby bardzo nieelegancko powiedzieć nie, nie zgadzamy się, bo chyliby czoła przed tym, co pani Dankowska zrobiła dla polskiego szybownictwa i dla Leszna.
A sesja, proszę Państwa, o godzinie 14. Bardzo serdecznie dziękuję. Pan Zenon Jóźwiak, Prawo i Sprawiedliwość, pan Przemysław Górzny, Koalicja Obywatelska.
Dziękujemy bardzo.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.